Masien?
嗯嗯，啊啊，头头都，
Chcesz zobaczyć?
Szyja jest za krótka, okropna.
嗯，都要皮个点头，<laughs> 嗯，
Długa. Mm? Tak, ty masz bardzo długą, ja mam taką krótką.
哈哈哈，啊，
Coś, ty mamy takie same szyje.
Obręcze wydłużają szyję, ale to nie jest do końca prawda, ponieważ to, to nie jest w ogóle możliwe. Mamy siedem kręgów szyjnych i nic tego nie zmieni. Natomiast e, poprzez noszenie obręczy obniżają się tak naprawdę obojczyki. Zresztą Masien ma tutaj bardzo um, takie odgniecione, sine y, obojczyki i to daje takie złudzenie optyczne, że szyja jest dłuższa. Ale tak też wyglądasz pięknie.
你别这个 这个呀，这 苦了呀，差着不？
Może dla ciebie jestem piękna bez obręczy, ale ja czuję się brzydka i bardzo mnie boli.
Mogłabyś spróbować na przykład żyć bez obręczy na szyi?
哦哦，对了，都是的，差个波，你不 要差个波呢，你不要差。
Nie, mogę tak wytrzymać tylko chwilę. Bez obręczy szyja boli i opada.